W kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego roku ówczesny minister środowiska Henryk Kowalczyk ogłosił projekt rozporządzenia na temat y, zmian granic Świętokrzyskiego Parku Narodowego. Dowiedzieliśmy się wtedy, że ministerstwo planuje wyłączenie z granic parku ponad pięć hektarów terenów na szczytowej partii Łyśca w Świętokrzyskim Parku Narodowym z fragmentem klasztoru, z tak zwanymi błoniami świętokrzyskimi. Jest to teren będący rezerwatem archeologicznym, znajduje się tam zabytek kultury, pomnik historii ustanowiony przez prezydenta Dudę. No ale oczywiście jest to też teren Parku Narodowego oraz rezerwatu przyrody ustanowionego jeszcze w latach dwudziestych dwudziestego wieku. Świętokrzyski Park Narodowy jest jednym z najstarszych w Polsce, chyba trzecim najstarszym parkiem narodowym w Polsce. Jego powołanie postulował i pracował nad powołaniem między innymi profesor Szafer, który dopro-, doprowadził do ochrony Puszczy Białowieskiej w ramach Parku Narodowego. Także jest to teren o szczególnej wartości historycznej, przyrodniczej, naukowej, kulturowej. Poza klasztorem pobenedyktyńskim znajduje się tam kultowy wał prasłowiański, cały szereg rozmaitych zabytków i wartości przyrodniczych i kulturowych. Po ogłoszeniu przez Henryka Kowalczyka tego projektu rozporządzenia Stowarzyszenie Most, które reprezentuje, zdecydowało nagłośnić tę sprawę i zainterweniować po słowach dyrektora parku Jana Reklewskiego o tym, że teren ten utracił swoje wartości, jest właściwie niepotrzebny parkowi. No, trochę żeśmy się oburzyli na takie twierdzenia, a jednocześnie zaciekawiliśmy się tym, co też tam się wydarzyło na tym Łyścu, że dyrektor Parku Narodowego mówi, że teren utracił swoje wartości przyrodnicze. To jest o tyle <clears throat> ciekawe i ważne, że w polskim prawie istnieje jedyna tylko okoliczność, kiedy można park, powierzchnię Parku Narodowego zmniejszyć. Ustawa o ochronie przyrody mówi o tym, że teren taki musi utracić swoje wartości przyrodnicze i kulturowe, co więcej, musi je utracić bezpowrotnie. Wydało nam się jako przyrodnikom i tutaj regionalistom ze Świętokrzyskiego i z Kielc, że jest to zadziwiające stwierdzenie i naprawdę musiało dojść do czegoś niezwykle niebezpiecznego i groźnego, skoro sam dyrektor Świętokrzyskiego Parku coś takiego twierdzi.
Postanowiliśmy rozpocząć badania naukowe mające na celu stwierdzić, jak rzeczywiście jest, co tam zaszło. Uzyskaliśmy odpowiednie zgody, potem kiedy rozpoczęliśmy te badania i pierwsze wyniki były bardzo interesujące, ogłosiliśmy w mediach społecznościowych, że teren nie utracił wartości, że są tam zagrożone wymarciem gatunki roślin, zwierząt. Dyrektor parku cofnął nam zgodę na te badania, po czym wystąpiliśmy o kolejną zgodę do Ministerstwa Środowiska również i uzyskaliśmy. W międzyczasie ministrem został Michał Woś, ministrem środowiska. Tutaj okazało się, że minister Woś nie zamierza korespondować z nami, odpowiadać na nasze pisma. Z naruszeniem prawa ogłasza i prowadzi konsultacje społeczne w ramach kolejnego już projektu rozporządzenia o zmianie granic Świętokrzyskiego Parku Narodowego. Udało nam się poruszyć środowisko przyrodnicze w całej Polsce, między innymi Polską Akademię Nauk, duże organizacje pozarządowe, ale również polityków, którzy składali cztery czy pięć interpelacji w tej sprawie. Także całe no, środowisko w Polsce przyrodników, naukowców, polityków, nawet aktywistów, ale też zwykłych ludzi jest poruszone takim pomysłem usunięcia z granic Świętokrzyskiego Parku Narodowego tego akurat fragmentu i w oparciu o takie właśnie tezy, które jak się okazuje nie są prawdziwe. <clears throat> Minister Woś, ogłaszając własne rozporządzenie, zmienił je istotnie w stosunku do projektu rozporządzenia Henryka Kowalczyka, ponieważ okazało się, że teren, który rzekomo utracił swoje wartości przyrodnicze i kulturowe bezpowrotnie, to już jest tylko niespełna, niewiele ponad jeden hektar, a nie ponad pięć hektarów. Ale nigdzie żeśmy się nie doczytali ani nie dowiedzieli, co takiego się stało, że to już nie pięć hektarów, a jeden hektar utracił wartości, ponieważ żadnych badań dodatkowych, z tego co nam wiadomo, ani ministerstwo, ani Świętokrzyski Park Narodowy nie przeprowadzili, aby zweryfikować swoje pierwotne założenia. Natomiast my zbadaliśmy całe te pięć hektarów z naciskiem na ten jeden hektar. Raport opublikowaliśmy, wysłaliśmy do ministerstwa, do Dyrekcji Parku Narodowego, do instytucji naukowych, do dużych organizacji pozarządowych. Jest też opublikowany na naszej stronie. I z tego raportu jednoznacznie wynika, że teren nadal posiada unikalne wartości przyrodnicze.
Stwierdziliśmy tam szereg gatunków bezkręgowców, ale również kręgowców, również roślin, grzybów, które są nie dość, że chronione, to jeszcze zagrożone wymarciem, wymienione na czerwonych listach gatunków zagrożonych. Także status tego terenu przyrodniczy jest bardzo wysoki, ponadprzeciętny nadal. No oczywiście o wartościach kulturowych nie ma co chyba dyskutować, ponieważ wszyscy wiemy, jaki zabytek się tam znajduje i jaką wartość ma cały w ogóle ten teren jako, jako całość właśnie. No niestety kolejny minister, Michał Kurtyka, minister klimatu i środowiska, podtrzymuje te plany rządowe zmniejszenia powierzchni parku. Dodatkowo okazało się, że park ma być nie tylko pomniejszony o ten fragment na Łyścu, ale też powiększony o kompleks leśny pod Grzegorzowicami. I to by było nawet ciekawe, już pomijając to, że jest to odizolowana enklawa leśna o takiej umiarkowanej wartości przyrodniczej i się można zastanawiać, czy akurat ten fragment ma taką wartość, żeby go akurat do Parku Narodowego włączać. No ale powiedzmy, że tak. I to by było wartościowe i ciekawe. Natomiast okazuje się, że jest to zwykły zabieg i manipulacja, jaką zastosował Michał Woś, a podtrzymuje Michał Kurtyka, ponieważ pani sekretarz stanu w Ministerstwie Klimatu i Środowiska Małgorzata Golińska w jednym z pism do nas stwierdziła, że mm, wartości przyrodnicze i kulturowe są tak subiektywne i podlegają indywidualnej ocenie, że będzie to po prostu ustalane odgórnie przez, jak rozumiemy, ministerstwo bez udziału opinii publicznej i głosu naukowców. Czyli pani sekretarz Golińska mówi tym samym, że może to jest cenne, a może nie jest, to ona zdecyduje, albo jej pracownicy czy współpracownicy. No jest to oczywiście absurdalne, ponieważ istnieje szereg publikacji naukowych, zarówno dotyczących przyrody, jak i, jak i kultury, jak i zabytków tego terenu, które jasno mówią jednoznacznie, że jest to teren wyjątkowy, unikalny na skalę nie tylko polską, ale europejską, w zasadzie to nawet światową, można powiedzieć. Także sekretarz stanu Małgorzata Golińska powiedziała też, że wcale nie dochodzi do zmniejszania powierzchni parku. Tym samym ustawa o ochronie przyrody nie stosuje się, bo park przecież nie jest zmniejszany, tylko powiększany. No bo tu nam zabiorą jeden hektar, ale tu dadzą sześćdziesiąt hektarów, czyli wychodzi, że o pięćdziesiąt dziewięć hektarów czy pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt jeden hektarów będzie ten park większy. Jest to oczywiście bzdura i absurd i manipulacja prawem, poświadczenie nieprawdy.
w tym temacie, ponieważ można by powiedzieć w ten sposób, że można na przykład wyciąć, znieść ochronę jako Parku Narodowego z Puszczy Białowieskiej, a objąć taką ochroną odpowiednio większy fragment jakiegokolwiek innego lasu na Podlasiu i nazwać go też Parkiem Narodowym Puszczą Białowieską i tym samym nie będzie to zmniejszenie ani likwidacja parku, tylko zwiększenie. Jest to kompletna bzdura, na którą się całkowicie nie godzimy. W związku z tymi aroganckimi twierdzeniami pracowników ministerstwa złożyliśmy zawiadomienie do Najwyższej Izby Kontroli, ponieważ w naszej ocenie to, co się odbywa w Świętokrzyskim Parku Narodowym, przekracza wszelkie granice i pojęcie. Nie ma to nic wspólnego z działaniami na rzecz ochrony najwyższych wartości przyrodniczych i kulturowych. Kolejnym przykładem na to, że dzieją się dziwne rzeczy w Świętokrzyskim Parku Narodowym, jest fakt, że dyrektor Jan Reklewski postanowił zbudować farmę fotowoltaiczną na zabytku archeologicznym z czasów rzymskich. Jest to jedyna tego rodzaju kopalnia w Europie. No ale dyrektor uznał, że ten teren, co również ogłosił w prasie, że ten teren też jest niewartościowy i swobodnie można go pokryć panelami słonecznymi. Zgłosiliśmy tę sprawę do konserwatora zabytków Świętokrzyskiego. Dostaliśmy pismo, że z urzędu konserwator zajął się i, i, i wyjaśnia, co tam się dzieje. Również dostaliśmy pismo z Najwyższej Izby Kontroli, że N I K podejmie działania zmierzające do zbadania sprawy. Złożyliśmy też zażalenie na bezczynność organu, czyli na działania ministrów środowiska, czyli nieodpowiadanie w terminach lub w ogóle nieodpowiadanie na nasze pisma, na nasze uwagi, na nasze wnioski, na nasze prośby, bo różnych już metod używamy po to, aby ministerstwo zechciało rozważyć ponownie, czy podejmuje działania roztropne i służące systemowi ochrony przyrody w Polsce, dobrom narodowym, społecznym, niepartyjnym ani niekościelnym. Także czekamy, zobaczymy, co się dalej wydarzy. Będziemy podejmować kolejne kroki prawne, jeżeli te dotychczas podjęte nie przyniosą efektu w postaci wstrzymania prac nad projektem rozporządzenia.
i powołaniem zespołu multispecjalistycznego złożonego z naukowców, działaczy, organizacji pozarządowych, polityków, po to, aby rozważyć w szerokim gronie, czy rzeczywiście istnieją jakiekolwiek podstawy prawne i merytoryczne, ale również ekonomiczne, do tego, aby zmieniać granice parku, Świętokrzyskiego Parku Narodowego w taki sposób, w jaki próbuje robić to obecnie Ministerstwo Klimatu i Środowiska. Łukasz Misiuna, Stowarzyszenie Most.